Cześć, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Marcin, to jest Gorilla Electronics. Tutaj mamy taki fajny niebieski wóz i mamy specjalnego gościa dzisiaj.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie.
Siemaneczko.
Przyjechaliśmy dzisiaj zrobić w końcu porządny wóz. Tyle razy byliśmy tu, czy Suprą, czy czymkolwiek, a dzisiaj przyjechaliśmy VW Caddy.
Dokładnie, dzisiaj będzie wyjątkowo coś innego niż 2JZ, będzie po prostu nudne 1.9 TDI. Myślę, że jakoś przeżyjecie ten odcinek. A tak naprawdę to Mazak w końcu poszedł, <clears throat> przepraszam, Mazak w końcu poszedł po rozum do głowy i kupił auto z normalnym silnikiem, czyli 1.9 TDI.
Po rozum do głowy. Ale jest japońska nutka, koła są japońskie. <laughs>
Dokładnie, mamy felgę Japan Style, także jest ok.
Co prawda nie będziemy dzisiaj robić 1000 koni bez kucia, ale może jakieś 130 parę, żeby żwawo można było jeździć na handel <laughs> autami.
Żwawo jeździć na handel autami, czyli to auto będzie... Aha, to takie auto biznesowe, żeby gdzieś kupować.
To jest auto, które ma jeździć wszędzie, czy zapakować koła, czy cokolwiek na każdy event, czy cokolwiek wziąć, wyjebać fotele. To jest wersja siedmioosobowa.
Mhm.
Więc albo jedziemy zapakowani.
Kurczę, może pokażemy.
Ja, no wersja siedmioosobowa, co prawda fotele są wyciągnięte, ale tu masz normalnie, kurwa, no jakoś tak to powinno być.
Dobra, już tam jest ok. Z tyłu są jeszcze dwa fotele, nie?
O. A z tyłu masz dwa fotele.
Z tyłu są dwa fotele. Normalnie tych dwóch kół tutaj nie ma. Jak kupujemy nowy wóz, to jest tak po prostu jako dodatek.
Tak. Ogólnie to jest bardzo śmieszny zakup, ponieważ ten samochód kupiliśmy przedwczoraj. Stał 2 lata w krzakach. Najprawdopodobniej u mnie na kanale się pokaże jakiś film z jakiegoś zakupu tego auta. Stał 2 lata w krzakach. Przyjechaliśmy, daliśmy kasę, wzięliśmy go na lawetę, bo nie odpalał, odpaliliśmy go, zrobiliśmy 100 km i napisałem wczoraj do Marcina, czy zrobił mapę, bo wypadałoby, żeby to jechało żwawo, także zobaczymy.
A ja napisałem spoko, zrobimy i tak, oto mazak jest, mamy 8 rano.
I jest 8 rano i robimy.
Dobra, za chwilę będziemy robić jakąś kawkę. Jeszcze może pokażemy wam silnik, bo silnik tutaj, jak już mówiliśmy wcześniej, jest 1.9 TDI.
Nie wiemy jeszcze dokładnie jaki.
Patrzyłem w tych. Nie wiem jeszcze dokładnie jaki. Zobaczymy. Może po osłonie rozrządu. Jaki jest. Co tutaj mamy za kod silnika? Nie wiem, czy to będzie widać. Chyba będzie widać. To jest BLS tutaj napisane. Także jakby ktoś nie wiedział, jak się sprawdza kod silnika w wagach, to zazwyczaj <laughs> To tam właśnie, to tam.
O tu. To tam właśnie, no.
Dokładnie tam. Czyli na osłonie rozrządu możemy sobie odczytać kod silnika. Poza tym każdy wag ma też numer silnika wbity z tyłu w bagażniku, gdzie mamy w okolicach koła zapasowego, w tej wnęce. Jak wyjmiemy sobie koło, w środku jest wlepa i tam mamy wszystkie różne numerki, między innymi też jest kod silnika. Wóz, co jeszcze ciekawe, Mazak, powiedz, jaki jest przebieg tutaj, bo to takie zawsze perełki.
Tak, jest 421 tysięcy przebiegu.
<laughs>
Auto jeździło, jest od nowości od jednego właściciela. Jeździło cały czas trasy Polska-Niemcy. I co ciekawsze, od roku tam coś się z tym właścicielem stało, chyba tam nie wiadomo czy pije czy coś, bo nie ma z nim kontaktu praktycznie. A rok temu auto miało zrobione kompletnie wszystko. Od rozrządu przez głowicę, oleje, wszystko, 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 wszystkie paski są powymieniane, nawet napędu. Także no jestem ciekaw co zrobi, nie? Bo nie wiadomo w sumie co aż zrobili, ale jak patrzyliśmy na powtryski, to cała głowica wygląda, jakby po prostu była świeża, bo jest cała srebrna, świeża, jest tylko po prostu ubrudzona olejem chyba, nie? Nie ma żadnego nagaru, nic.
Spoko, czyli można powiedzieć, że wszystko jest zrobione. <laughs> Hamownia.
Tak. Silnik po kapie, tu kapie i tam kapie. <laughs>
<laughs> A jeśli chodzi o moc, jaka wyszła, to wyszło nam 95 koni i 228 Nm. Tutaj silnik o stronie technicznej teoretycznie jest, powinno być wszystko ok, bo jest po remoncie silnika. Patrząc w logi, co mnie troszkę tutaj drażniło, to na pewno odczyt przepływomierza jest troszkę zaniżony, dlatego też te sterowniki podają niższą dawkę paliwa i to właśnie może objawiać się tym, że wychodzi nam mniej mocy. I mam nadzieję, że to będzie powód.
Więc trzeba mu paliwa dojebać.
Trzeba paliwa dołożyć troszkę i wtedy będzie tej mocy więcej.
<laughs> A jesteśmy w stanie mu zrobić odcinek? Czy nie ma sensu robić na tym wydechu?
Odcinek jest... To jak to jest BLS i jest seryjny wydech, to nie ma sensu, nie?
Dobra.
Bo będzie ci, wiesz, odcinać.
Nie, dobra, ma to być tylko po prostu tak w miarę odmulony samochód, nic więcej.
No. Na spokojnie.
No, nie.
<laughs>
Ale nie mówię, że czy nie kiedyś wpadnę na genialny pomysł i zrobimy tu coś ciekawszego, nie?
No pewnie. Dobra, czyli ja czytam sobie softa, będziemy edytować soft za chwileczkę, wrzucamy jakieś pierwsze wsady, mierzymy, no i zobaczymy, co wyjdzie.
Dobra. Marcin nam zrobił mapę. <laughs> Tak, 400 plus.
Mapa jest zrobiona.
Tak.
Nie no, teraz są modne projekty 500+. 500.
Ale
Sfinansowane z 500+.
sam fakt kiedyś, jak sobie tak w ogóle pomyślisz na auta, tak kiedyś auto miało więcej niż 200 koni, to było wow. A teraz 300, 380, a tak.
A teraz... No, nastały czasy, że 200 koni jest nudne, nie? Że to jest mało, że to jest wstyd mieć 200 koni.
No.
Akurat tu nam to nie grozi dzisiaj.
No dzisiaj raczej nie.
W Caddyku.
Chociaż mamy tutaj pomoc od Boga.
Zobaczymy. To ile obstawiasz?
Nie wiem, ile, zależy ile wyjdzie, no.
Zawsze to robimy, więc musi to być za tym razem.
No seria była słaba, nie? Nie wiem, no ze 130 koni jak wyjdzie, to myślę, że będzie tu już mega fajny wynik, jakieś 300 newta, też miesz to będzie spoko, nie? Bazując na tej serii i na tym przebiegu, jaki tu masz. Pokaż może widzom przebieg, Mazak, jaki jest. 421 i to jest...
Przebieg jest dosyć... Znaczy, nie jest...
I to jest przebieg jeszcze, zakładam, do ustalenia, bo tu nie ma książki serwisowej.
Jest.
Jest książka.
Do 416 tysięcy jest książka serwisowa.
A w którym roku się kończy?
2018.
No to jest, no.
2 lata stał, więc może tak być, że jest.
Może się dokleić, tak. Dobra, teraz mamy tak. Program jest wgrany, logi mamy zapięte. Mordeczki, tak jak zawsze w Gorilla Electronics. Zrobimy sobie pomiar mocy. Taki pierwszy, wstępny. Zobaczymy, co wyjdzie. Mazak, ja obstawiłem, ty jeszcze nie obstawiłeś. Co według ciebie może wyjść, bo to jest twój wóz.
Ja obstawiam panewę. <laughs> Nie, ja obstawiam 130, 134 konie i no nie wiem ile newta, bo w dieslu ciężko te newty zawsze jest jakoś tak kurde ocenić, także newta nie wiem ile, ale 130 gdzieś tam 4 konie.
No. <laughs> No.
No i teraz też wy musicie gdzieś tam sobie obstawiać w głowie lub nawet pisać w komentarzach, to jest zawsze fajne potem kto trafił, kto nie. Kto był rzetelny i faktycznie napisał teraz, a nie już po wykresie po obejrzeniu filmu, no.
Po obejrzeniu filmu. Tyle wyjdzie.
No.
Co do konia.
Musisz auto odpalić pierwszy.
Aha.
Voy a la playa, había subido la marea.
Dobra, auto zapaliło.
Myślałem, że to jest hybryda.
Nie, auto zapaliło, już mamy...
A to jeszcze ten stary kiedy jest. Panie.
Ale już szarpie, już jest moc.
Dobry koń.
O kurwa, ej, co jest grane?
Mazak, nie wystrasz się.
Ej, dobrze, że semisliki założyłem na to hamownię.
<laughs>
To co, ile ładuje?
Chwilowo na 1,5 bara schodzi, ale potem schodzi w dół na 1,3, no. No to no dobrze, no.
No bo dobrze, nie? Czy nie?
Fajnie jakby nie było tego, ale nie trzymie cały czas, także będzie myślał okej, nie? Warto byłoby je wyczyścić i sprawdzić zmienną geometrię, to co mówię wszystkim. Może się rozruszą, nie? Panie.
<laughs>
Zawsze jak jestem na hamowni, to jest ten zajebisty moment, jak się uda cały zrobić pomiar, że nie ma żadnego wypadnięcia zapłonu, nic.
No.
To jest zawsze takie jest. <laughs> Udało się chociaż raz. Ostatnio jak byliśmy Lexusem na hamowni, to zrobił tak, tylko że między tym jeszcze był wybuch. No i
A Mazak, wiesz dlaczego tak jest? Bo zawsze jesteś japońskim autem, nie?
tak.
Dzisiaj przyjechałeś niemieckim i widzisz.
I nie ma nic. <laughs>
Pierwszy wsad, pierwszy strzał, wszystko jest ok.
Ile mamy? 110 na kole, tak?
110 na kole, wcześniej mieliśmy 80 na kole, no nie? To mamy 30 koni przyrostu na kole.
To jest, no.
Przejdziemy się jeszcze na drogę potem, tylko taki szybki ten, zrobimy przejazd.
No, wiadomo.
Co powiesz na to?
Panie. Ogólnie fajnie, nie? Fura stała 2 lata, nie jeżdżona. 99 km zrobione od rozruszania się od razu mapa.
<laughs> No.
<laughs> Bardzo szybki proces rehabilitacji tego auta.
Tak wygląda docieranie w XXI wieku, nie?
Mapa.
Chiptuning.
Lej go, panie. A kopci coś teraz, czy nie?
Nie widzę, bo jest wszystko zaparowane i nie masz lusterka.
A nie, to nie ma lusterka.
<laughs> Ale według odczytu...
Teraz <laughs> zobacz.
<laughs> Tak, zobaczymy, tak, zobaczymy. Czekaj, tak pojedziemy. Nie, tak, a tak naprawdę według logów odczytu tutaj dawki paliwa i boostu to nie powinno być dymu. Zobaczymy na drodze, jak będzie. Ewentualnie zrobimy korektę. Zrobimy teraz też jeszcze jedną korektę pod ten overboost, który jest z dołu. Troszkę mniej paliwa mu damy, żeby tak nie przeładowała tak turbina, przeładowywała. No i myślę, że zakończymy tu. Myślę, drugi wsad już zakończy temat, ten projekt, nie? Na tą chwilę. Ale z tego, co Mazak mówisz, tu są grube plany do Kedika.
Projekt, stage pierwszy. A, zobaczymy, no. Na razie 125 koni.
125 koni, 294 Nm, nie? I to jest, powiedziałbym, taki... Zrobimy korektę górą, jeszcze myślę, z 5 koni dołożymy i to będzie taki maksimum tej bazy, jaka tu była, nie?
Dobra.
I powinieneś być zadowolony, bo brakowało 10 koni, z czego zdrowe BLS-y wychodzą po 115-120 często, nie?
I też brakuje.
I wtedy masz dużo wyższe pole manewru, nie? Tutaj jest...
On się jeszcze może rozruszać, nie?
Może się rozruszać. Wiesz jak, Ceramizer, Ceratec, nie? Płukanka.
Wszystko, wszystko, wszystko.
Ale zalecam właśnie Liqui Moly, Ceratec, chyba Ceratec jest Liqui Moly. Spoko środek, nie? Warto wlać, to kosztuje 100 zł po wymianie oleju, jeszcze płukankę zrobić przed i Ceratekiem zalać. To może ci się kompresja na cylindrach poprawić.
Warto sprawdzić.
Warto zrobić. No, wygląda to bardzo dobrze. Zrobimy korektę jeszcze.
Poszło!
Poszło nagrywanie. Mordeczki, więc tak, mamy korektę wgraną, drugą albo trzecią już. Trzecią, bo druga okazała się troszkę niefartowna. Wrzuciło nam błąd programowania, ale to z mojej winy, miałem po prostu błąd w programie i po prostu kiedyś się rzucał, że coś mu nie pasuje. Teraz mamy wersję trzecią i już mu wszystko pasuje, świece nam nie mrugają. Zobaczymy, co nam wyjdzie finalnie. Robimy pomiar. Mazak dojdzie coś, czy nic nie dojdzie?
No ja myślę, że te 134 konie będą, nie?
134.
Pan Jezusek jest z nami, więc myślę, że wszystko powinno się udać.
Zobaczymy. We will see.
Mów, kiedy startujemy.
Za chwilę.
Za chwilę.
Injection duration to boost pressure. Cyk, cyk.
A to sam sobie montujesz te filmy?
Sam, no.
Zajebane, co?
Lubię to robić. W tym Movavi robię, jest taki program.
No.
Zajebisty, takie intuicyjne. Szybko to idzie, powiem ci, jak już to długo robisz, tylko dobry komp musi być, żeby się nie wkurwiać nad tym renderowaniem później, nie? Taki do gamingu, jak jest komp, to jest spoko. Patrz, jak nas dźwigu.
Mamy dobrze spięte to auto, żeby nas nie wyrwało. <laughs>
No dobra, teraz mi się to bardziej podoba w vlogach.
Jak mamy doładowanie, ok, w miarę?
Doładowanie jest ok. No jest chwilowy mały overboost, ale to jest nieuniknione w aucie z takim przebiegiem i w 1.9 TDI. Do momentu, aż nie wyzimniesz tej turbiny, nie wyczyścisz zmiennej geometrii, mówiłem to setki razy.
Moi drodzy, to jest oryginalny przebieg. Ile się kupuje samochodów z przebiegiem 200, a tak naprawdę mają 421.
Dużo.
Tak jest, ale taka jest prawda.
Bywa.
Teraz było dobrze, lepiej, na pewno lepiej.
Zobaczymy, ile wyjdzie, jak się dohamuje wóz.
O, dużej różnicy tam nie będzie, ale na pewno w ogóle bardzo fajnie sobie jedzie, nie? Nie ma żadnego jakiegoś przytknięcia.
Płynnie, no.
Nawet widać po wykresie, że jest naprawdę bardzo fajny wykres.
No, to nie ma co dużo gadać, myślę, że wóz się dohamuje i za chwilę widzimy się z Mazakiem w samochodzie na drodze już, jak Mazak będzie jechać po prostu. Zobaczymy jeszcze jego reakcję. No i będziemy się żegnać i kończyć ten niezwykle krótki vlog.
Nie wiem, czy opanuję tą moc. Nie wiem, czy... <laughs>
No, nauczysz się jakoś, nie? Ale prawko masz.
A, niedawno.
Jest prawko. Okej.
Opony z tyłu są zapasowe, nie?
No, jakbyśmy mieli...
Zestaw driftera mazak, ale to nie jest driftowy.
Jeszcze tak wczoraj jak wymieniałem te koła, bo tak mówiłem wcześniej, auto stało 2 lata, miało totalnie spękane opony. Jeszcze tak podnosiłem wczoraj tą belkę, ja mówię, kurde, a może będzie 4Motion, może to jest jakiś ukryty plus tego auta, ale no nie było.
O. Ukryty feature, niestety nie.
Ale jest mega zdrowy ten samochód, naprawdę. Jeśli chodzi o zdrową karoserię, to naprawdę jest szok.
No i myślę, że, bo ty dużo samochodami jeździsz, różnymi autami jeździłeś, myślę, że docenisz Caddyka. Caddykiem się zajebiście jeździ.
Nie no, ja bardzo szukałem długo Caddyka.
Ja bardzo lubię jeździć. Albo te piątki, albo Caddyki, nie?
Tak, no.
Mega się fajnie jeździ.
Ja bardzo długo szukałem Caddyka.
O!
I proszę.
131 mamy. Czekaj, 131, 95 koni było wcześniej.
308 Newta.
308 Newta, panie.
Zajebiście.
To masz 90, nie, no ja to zawsze mam problem. 80 Nm jest przyrostu w piku, tam dalej będzie więcej. I koni ponad 30 jest przyrostu, także myślę, że fajnie.
No.
Zobaczymy na drodze, jak będzie, nie?
Dobra, rozpinamy furę.
Siema. Dobra, panie Mazak, jazda testowa.
Stresa taki chyba furmanem jechać. Mocny. Nie no, koniec końców wyszło tak, jak w sumie myśleliśmy, nie? Około 130 koni.
No tak. Że 130 koni w 1.9 TDI, 1.3 bara.
Jakie mamy doładowanie teraz?
1.25, 1.3 bara. Turbina więcej nie lubi, nie? Jest małe turbo.
O. No panie. Ej, właśnie to mnie trochę denerwuje zawsze w tych dieslach o małej ilości koni, gdzieś tam koło tych 100, że on jest taki mułowaty, nie? Że on jedzie, ale no nie jedzie zawsze i trzeba go naprawdę gnieść, żeby on gdzieś tam sobie na przykład przy wjeździe na autostradę przyspieszył i...
Może sobie w lewo pojedź. Jest mniejszy ruch, nie? No dokładnie i też te programy są tak pisane, że od 1500 do 3000 coś się dzieje, a wyżej już nie, a on teraz pod 4000 powinien fajnie ci ciągnąć, nie?
Tak. Tak, no.
Takie bardziej torki powinien być.
No.
Elastyczny, nie?
Nie, no właśnie o to mi w tym aucie chodziło. Tu nie miało być to, żeby to nie wiadomo jak tam, wiesz, wyjeżdżało spod świateł. Miało to być po prostu fajne auto, takie, wiesz, do jazdy gdzieś na traski po mieście czy gdziekolwiek, żeby fajnie to przyspieszało i sobie działało, nie? No i faktycznie...
No taki elastyczny wóz, żeby sobie gdzieś skoczyć, ogarnąć tematy.
Tak. No i faktycznie teraz jest zajebiście, nie?
Tak, żeby się to za dużo nie paliło, bo myślę, ile on może palić.
5-6 litrów.
5-6 litrów, nie? No to jest też, to już jest praktycznie można powiedzieć bus. Taki mały busik, nie?
To jest mała T5, nie?
No.
No więc jedyne tak jak mówię, sprawdzimy sobie te turbiny, tam jeszcze te geometry, takie pierdoły. Bo też jak to stało.
Turbinę, dokładnie, i był błąd z czujnika wałka. Już tego błędu nie ma, ale też sobie za tydzień, dwa szczytaj błędy i zobacz, czy ten błąd czasem nie wrócił. Jak tak, no to wymień czujnik albo sprawdźcie tam ten talerzyk.
Nie wrócił, no. Czujnik jest wczoraj wymieniony, właśnie to jest dziwne.
Aha, to talerzyk na wałku, nie? Może być.
Wczoraj jest czujnik, wczoraj był czujnik.
Ale nie kasowaliście błędu, nie?
Nie, no pewnie go nie skasował.
No, mógł go zapamiętać. Dobra, możemy się zawinąć.
Dobra, tu sobie gdzieś zawrócimy.
No Mazak, to ja tobie dziękuję bardzo za udział.
Ja też bardzo dziękuję. Wczoraj kupiliśmy w zasadzie furę, napisałem i powiedziałeś, dobra, dawaj, nagrywamy i zrobimy to. A ja się mega cieszę, bo bardzo lubię takimi furami jeździć i tak jak mówiłem, Caddy to było może nie jakieś tam marzenie wielkie, ale bardzo uwielbiam takie auto użytkowe. No i teraz mogę sobie nim śmigać dużo większą przyjemnością, bo po prostu sobie...
Właśnie tak. Także jeśli wam taki był zamysł i myślę, że udało się tutaj mi pomóc Mazakowi w tym temacie.
Taki był zamysł tego.
Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego krótkiego vloga. Widzimy się w kolejnych realizacjach. Trzymajcie się cieplutko. Hej!
Arka.